Siema, co kupiłeś nam na obiad?
Tanie.
Jakie danie?
No takie państwo, Dania, nie znasz?
Samochodów.
No, przed nami jest piękny stadion Aarhus G F, a za nami wesołe miasteczko.
Nie.
No, no i planujemy zaraz kupić e, bilety po prostu na meczyk jutro. Chyba trochę na nielegalu weszliśmy na boisko Aarhus F C. No nikogo nie ma, drzwi były otwarte, więc no moim uznałem, że mądrym pomysłem będzie się dostanie na stadion, więc jeśli nawet nam mecz się nie uda kupić biletu, to zaliczony stadion. A jakby ktoś się zastanawiał, jak weszliśmy, oto tym wej- wejściem. Nie wiemy, czy to jest legalne, więc nie polecamy robić tego w domu, ani w innych obiektach, gdzie to jest możliwe. Proszę Państwa, jest problem, bo weszliśmy na stadion, dosłownie wszystkie drzwi są otwarte dla personelu i tak trochę wbiliśmy na chama i yy, szukamy bi- biletu z ofisem, ale nikt nic nie wie. Zobaczcie, jesteśmy gdzieś na tyłach stadionu. To jest wszystko pozamykane, jakieś garderoby i tak dalej. Nie, nie, tam nic nie ma, obejdziemy dookoła tylko. I byliśmy w ogóle w jakimś dziale e-sportowym, byliśmy w biurach i po prostu, no chore miejsce, chore. To wszystko jest otwarte. O, zobaczcie, zaraz będzie szatnia.
Gdzieś trzeba wejść.
Tu Mati jest. No zobaczcie, tu jest szatnia. Każdy sobie może wejść. Rowerów nikt nie zapina. Może, każdy może wejść, wziąć sobie rower i powie, o zobaczymy tu. Będzie? To akurat zamknięte.
To jest alarm.
O kurwa. Ale no patrzcie, pisze ten, tam jest taka kartka, żeby ludzie nie wchodzili. Więc idziemy szukać dalej. Kolejny przykład, jakiś składzik, jakieś urządzenia tu są.
Dobra, chodź.
No ogólnie minęło kilka minut i znaleźliśmy się na piętrze. Nie wiem, jak wyjść stąd. Jesteśmy zamknięci pośrodku tego, pośrodku stadionu.
O, nawiedzony.
Co jest?
Idziemy na samą górę?
A policja nas nie będzie ścigać?
Będzie. Witam na konferencji prasowej.
Witam, witam.
Jak się podobał panu mecz?
Jako zawodnik bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jako zawodnik meczu główny, M V P tego meczu. Uważam, że mógłbym grać dla reprezentacji Danii, ale po prostu innym byłoby przykro, jakbym grał. Dlatego nie gram.
A czy pan wie, że pan jest zawodnikiem e-sportowym?
Yy, tak, mówiłem o Fifie, mówiłem o Fifie, tak. No rzuciłem tego z prawego rożnego i wpadła piłka główką. Jak to było?
Brawo.
Bomba, bomba na banie i kończymy balet.
No ogólnie są picia, kubki, nalewaki. I ja też.
Mogę się założyć, że piwo jeszcze leci z tego.
A my jesteśmy na trzecim piętrze. To po prostu śmiech na sali, Mati.
No.
Tu biletów nie można kupić.
Nie no, ten, to miasto jest dziwne. Strasznie.
Wszystkie drzwi otwarte. Co jest? Ja nie wiem.
No nie jest jak...
Może wejdziemy tu i będzie otwarte. Otwarte. Widzicie? Stadion jest zamknięty. Wszystkie drzwi są otwarte. Recepcji nie ma. Ochroniarzy nie ma. Jedyne, kogo spotkaliśmy, to dwóch Dunów.
I żula jakiegoś.
I żula, który kradł butelki stąd. I naprawdę nikt nie wie.
Gdzie były te schody? Tu chyba.
Nikt nie wie, jak kupić bilety tutaj. No naprawdę, horror. No ogólnie tutaj jest Aarhus G F.
O, tu zobacz, patrz. Rezerwa.
Poczekaj, Mati. Tu jest Aarhus G F, najpotężniejszy klub z otwartym tym. O, to jest cardio. Może spróbujemy wejść do tego cardio. Tam jest jakiś fan pavilion.
Nie, patrz tu dookoła stadionu gdzieś.
Ta, no wbijamy na pełnej na stadion.
Zobacz, tu podejdźmy do tych bramek, może coś będzie.
Tu są jakieś bramki w ogóle. Przed chwilą byliśmy na tym stadionie, chcę wam powiedzieć. I no widzowie widzieli, widzieli.
Widzieli to widzą.
No tu akurat wszystko zamknięte, no ale... No dziwne to miejsce, dziwne, strasznie dziwne. Mati, masz bilet? Nie ma.
<laughs> Nie mam.
To weź spróbuj przeskoczyć te bramki, w sensie przejść bez biletu. Nawet bramki są otwarte dla ludzi. To miasto jest cholernie dziwne.
Plus jeden.
Dlatego bilety kosztują tutaj od dwudziestu czterech złotych do czterdziestu.
Wszyscy boją się tu przyjeżdżać. <laughs>
Szczerze nie wiem, nie wiem gdzie jestem. Nie wiem co robię.
Mnie to tak, mnie to tak śmieszy po prostu. To jest komedia.
No, po prostu idziemy przed siebie i patrzymy, które drzwi są otwarte. Jak są otwarte, to wbijamy, na pewno. Naprawdę. Ten kraj jest strasznie dziwny. Tam zobaczcie, to jest za stadionem. To jest wielki stadion, a to są jakieś takie cyrki małe. Patrzcie, za mną jest wielki stadion. Nawet wam zrobię oddalenie, sorry, po schodach chodziłem. Za mną jest wielki stadion, Mati możesz też zobaczyć.
Widzę.
A zaraz za stadionem weszliśmy po takich dziwnych schodach. Jest tor dla jeździectwa konnego. Naprawdę nie rozumiem tego kraju. A my tam próbujemy się dostać. O, ptak.
<laughs> Jak leci.